Siemaneczko, z tej strony PatioGAME, witam was w pierwszym odcinku po dłuższej przerwie z gry War Thunder. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. E, mam nadzieję, że grę już znacie, bo jest to naprawdę, naprawdę fajna gra. A jeżeli e, nie wiecie, jakie są zasady, to widzicie, przede mną są takie niebieskie oraz czerwone takie odznaczniki. I musimy to po prostu zniszczyć oraz zniszczyć e, siebie nawzajem. Znaczy chodzi mi o przeciwników. Yeah. Okej, ja gram, lecę samolotem teraz z Z S R. Mam małego upgrade'a, dzięki któremu mogę zrzucić dwie bombki pięćdziesięciokilogramowe. Dzięki czemu nie będę obciążać aż tak bardzo mojego samolotu. Dobra, e, lecimy szybko na to. Trzeba to poniszczyć. Dobra, bombka poszła! I brawo, zniszczyliśmy. O, jeszcze asystę dostaliśmy, brawo. Dobra, tutaj widzę, że jakiś samolot goni naszego, więc pomożemy mu. Zniszczymy go. Brawo, został zniszczony. O, i akurat ja dostałem yy, yy, zabójstwo. Okej, został trafiony. Dobra, nie mamy już amunicji, musimy chwilkę odczekać, więc zbierzmy się do zbombardowania kolejnych dzieł przeciwlotniczych. Tym razem spróbuję to. O Jezus, co ja zrobiłem? Uuuu. Mały fail, ale udało mi się przeżyć i jeszcze asystę dostałem. Dobra, mamy... Okej, bomby dopiero będziemy mieć za sześć minut, ale aż tyle gra nie trwa. Troszkę jesteśmy obici, skrzydła bardzo. Czemu on tak leci? Aha, bo skrzydło mamy do dupy, dobra. Więc musimy latać tak trochę boczkiem, chyba że coś się poprawi. Dawaj, dawaj. Nie. No i się rozbiłem. Dobra, nie wyszło mi to. I straciłem taki fajny samolocik, ale na szczęście, bo mamy tutaj kolejne. Tutaj niestety nie mam tych bomb, gdyż zupgrade'owałem sobie tylko ten tutaj, ten samolocik. Okej, czekamy, aż nas tutaj weźmie do gry. Jesteśmy, no i ten jest trochę gorszy. Okej, ale widzę, że wygrywamy tą, tą grę. Ej, my mamy jeszcze dwadzieścia dwa pojazdy, oni mają tylko sześć. Dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Odcinek będzie się z, składał z dwóch gier, powiedzmy, żeby nie było za długo i żeby też, no nie było za nudno, no co, co mogę więcej powiedzieć. Okej, cofnijmy się. Oj, przeciążenie, przeciążenie.
A, to było słabe. Miałem przeciążenie. Dobra, gońmy kolejnych. Tego możemy. Okej, zniszczyłem. Mamy trochę kadłub uszkodzony, ale e, dajemy radę. Tamten typek e, chyba... Oj, coś nas atakuje. Okej, wygraliśmy. Oczekiwanie na wyniki. Bardzo szybka i przyjemna runda. Ok, zobaczymy statystyki. Mam drugie miejsce, jak widzicie. E, sześćset dwadzieścia pięć punktów, dwa samoloty zniszczone, jeden pojazd oraz jedna śmierć. Okej, otrzymujesz nową rangę w siłach powietrznych swojego kraju dwa. Wow. Dostajemy nowe samolociki, patrzcie, co tu mamy. Light Fighter, B B jeden i S U. To są bomb-, e, bombery. Czyli to, co zrzucało ten, ale ja wolę takie szybowce i to jest chyba ten. Ale dobra, mniejsza z tym. Tak czy siak jeszcze nie będę na nic wydawać kasy, tylko dajemy kolejną rozgrywkę. Niech nam e, jakąś sesję znajdzie tutaj. Czyli oś-, oczywiście mecz. Mam połowę levela do trzeciego. Dobra, damy radę. Jeżeli macie jakieś wskazówki, bo nie jestem zbyt dużym prosem w tą grę, możecie mi napisać w komentarzu, jak grać e, i w ogóle i w szczególe. I czy warto zwerbować sobie nową załogę. Okej, my znaleźliśmy rozgrywkę. Okej. Tego jeszcze, tam, ten tryb jeszcze nie grałem. Zniszcz lotnisko i cele nadzie-, naziemne należące do przeciwnika. Każda ze stron ma do dyspozycji lotnisko, na które może naprawiać samoloty. Strona, która lotnisko zostanie zniszczona, przegrywa. Wow! To jest fajne. W to jeszcze nie grałem. Muszę wam powiedzieć. Ilość paliwa na trzydzieści minut mamy. Hm. Wow. Fajna mapka. Ojeju, co to? O, to jest trochę... Trochę będzie chyba dłuższa gra, jak mi się zdaje. Dobra, lecimy szybko tędy. Bokiem. I za... Zaczniemy atakować to. Okej, my mamy Altereli... Art... Mm, Boże, zawsze miałem problemy, żeby to wymówić. Tu przeciwlotnicze... O, oni mają działa przeciw- przeciwlotnicze, dobra. Aha, wszyscy mają, dobra. Dobra, poszła bomba! Okej, zniszczyliśmy. Teraz się cofnę. Jeszcze raz.
Dobra, i do góry! I kolejna jednostka nadziemna zniszczona, brawo. Oj, oj, oj. Dostaję, dostaję. Szybko. Do góry. Okej. Ktoś mnie tutaj próbuje zestrzelić. I... Dobra, to szybko może uda mi się zniszczyć. Dobra, nie udało się, ale przeciążenie miałem, dobra. Szybko cofamy się. Czy dalej coś nas strzela? Okej, działka przeciwlotnicze. Ale ten tutaj sobie bezpańsko tutaj lata. Trzeba to zniszczyć. Dobra, trafienie. Dobra, szybko się cofnąć trzeba. Ups. Teraz ja to mam ich na ogonie. Nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? Trochę się pogubiłem teraz. Dobra. Czy mogę sobie zmienić to? Nie ma, dobra. Dobra, nic tutaj nie będę zmieniać. Dobra, jedziemy, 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 bo tutaj mamy trzydzieści minut aż rozgrywki. Więc wydaje się, że macie szczęście, bo będzie dłuższy troszkę odcinek. Okej, mamy już troszkę więcej tych nadziem-, nadziemnych pojazdów, mamy aż pięćdziesiąt, oni mają trzydzieści dziewięć. Jak tam statystyki? Ja mam Patio Game jeden trzy zero. No, mam przynajmniej te trzy po-, e, pojazdy rozwalone. Przynajmniej pomagam swojej drużynie. Jak mówiłem, nie jestem takim prosem, więc nie, proszę nie hejtujcie mnie za to. O, tam jest mój samolot. <laughs> Ajajaj. Minęliśmy się. Ale leć do góry! Uuu! Ej, ale bym prawie do, dowalił do tej, do tej, do tej, do tej skały. Ja jebie. Dobra, lecimy do góry. Dobra, niszmy, niszmy! Łoj! Ej, dowalił do mnie. Ej, co to się stało się? Okej.
Let's keep the pressure on.
Okej, nasze lotnisko. Może zaatakujemy ich lotnisko, co? O fuck, to jest ich trochę dużo, wiecie? Dobra, jedziemy na tego. O fuck, przeciążenie. Dobra, dobra, wiecie co, ja może stąd ucieknę. Nie za dobrze mi tutaj idzie w tej grze. Wolę się cofnąć tam, gdzie są moi gracze. Ej, pomocy ktoś! Nie chcę zajechać też silnika. Dobra. Oj, dobra, dostałem. To już po mnie. No ale niestety. Tak wyszło. Zastrzelił mi jakiś Japoniec, jak znam życie, nie? No i mam brak dostępnej załogi. No niestety takie życie. Musimy poczekać, aż to się chyba skończy, nie? A tutaj już jest rozbity. A nie, ten sobie lata dalej. Okej, nie ma skrzydła. Papa. Papa. Boom! Headshot. No niestety nie żyje tutaj nic. Jak sobie radzi ten tutaj nasz człowieczek. No i mam nadzieję, że będą takie, takie króciutkie odcin- odcinki z tej gry bardzo wam się spodobają. Jeżeli nie, to możecie napisać jakiś komentarz, co wam się nie podoba, co zmienić. Tutaj widzę, że yy, niestety ogonek trochę poharatany ma. Przed, przed kim on ucieka? A tutaj. Oj, goni jakiś go większy trochę myśliwiec. Dobra, zobaczmy. O, to jakiś fajny, przyjemny samolocik. Ale kurde, teraz to my przegrywamy. No cóż, no dobra, no nie będę czekał, aż to się skończy. Po prostu zakończę odcinek i mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zachęcam do łapkowania w górę oraz komentowania i subskrybowania po więcej. Trzymajcie się, cześć.